Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Chciałbym powiedzieć telewidzowie, ale w T V N powiedzieli, że z taką mordą to kariery nie zrobię. Więc witam Was na YouTube i zapraszam na odcinek. Przechodzimy do zrobienia sufitu. Sufit na razie jest zaspoinowany tylko i zaciągnięty e, taśmą, znaczy taśmami i masą zbrojącą, ale majster ma zachciankę, żeby to było gładkie, anielsko gładkie. Yy, więc musimy teraz rozstawić sobie rusztowanie albo drabinę jeszcze zobaczymy i e, po prostu przeskrobiemy sobie ten nasz sufit. Jeśli są jakieś rzeczy, które troszeczkę wystają czy coś, to sobie to zeskrobiemy, nie będziemy tego szlifować, bo jeśli byśmy sobie to zeszlifowali, to musielibyśmy to przed nałożeniem gipsu zagruntować. A jeśli przejedziemy sobie szpachelką, tutaj nie było kurzone, to sufit mamy gotowy do tego, żeby zacząć nakładać masę. Więc szpachelki w dłoń.
Crystal sky, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the wind. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn, we can find the power to be strong, just like gold, just like gold. Day or night, there's no knowing Where you're going, how and when. But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Mm. Ooh, no, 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 no. Oh, running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn, we can find the power to be strong, just like gold, just like gold, just like gold. Oh, oh. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn, we can find the power to be strong, just like gold, just like gold, just like gold.
Chyba pamiętacie, jak mówiłem, że ściana i narożniki wyglądają, jakby je wklejać drzwiami od stodoły albo łopatą. A w nocy przyszły dobre duszki i nam trochę podrównały. Więc już to nie wygląda tak tragicznie. A nawet bym powiedział, że wygląda ślicznie. Może nawet taki kolorek cappuccino majster by chciał sobie zostawić. Wiecie, takie modne, trochę takie stonowane, takie, wiecie, ponadczasowe. No zobaczymy. Yy, zostawiamy, musi to wyschnąć. Sufit wczoraj żeśmy pojechali na raz. Ładnie to wyszło. Zobaczmy teraz, że od razu jakby się to pomieszczenie zrobiło no wyższe trochę, może nie wyższe, ale jaśniejsze, bo biały sufit na pewno tutaj nam lepiej to światło odbija niż ten szary, który je pochłaniał.
Teraz sobie zostawimy to do wyschnięcia, w międzyczasie polecimy sobie z drugą warstwą tego gipsu. Dwie warstwy na tym suficie w zupełności wystarczą. My mamy już tutaj nasze wiaderko przygotowane. Był pomysł, żeby zrobić to L S R-ką, ale majstra portfel krzyczał: nie, nie rób tego, nie stać cię. <laughs> To wzięliśmy, robimy to, to rotbandem, e, finishem od Knaufa. Takie wiaderko to jest dwadzieścia osiem kilo, kosztuje pięćdziesiąt trzy złote bodajże. A L S R-ka jest troszkę droższa, więc ja wiem, że jest na pewno sto razy lepsza, ale to jest tańsze i majstra po prostu na to stać. A uwierzcie mi, zrobimy tak, że też będzie ładnie. E, mamy to już przygotowane ze wczoraj. Zobaczcie, tyle nam, tyle nam zeszło. Masy było mniej więcej po korek. Zeszło nam troszeczkę więcej niż połowa. Masę żeśmy sobie nakładali wałkiem, ale została ona uprzednio rozcieńczona do takiego stopnia, żeby po prostu lepiej się nakładało to wałkiem i później podczas ściągania też ten gips się ładnie ciągnął. Jak widzicie, że nie ściągnęliśmy go całego, bo płyt nie widać. Przechodzimy zatem do dalszych elementów.
Panie kierowniku, jest pan zadowolony z roboty? Nie. Jeszcze brudno i nudno. Tak? Tak.
Nie będzie wypłaty. Nie no, no. Ale cóż, trzeba robić. Na drugi raz sufit założony, to już zostaje. Tak można już malować. Prawie lekkie poprawki zrobimy, znaczy się trzeba będzie tylko wyszlifować i zostaje. Dobrze, że tych kółek żeśmy nie e, wycinali, e, bo na pewno to ułatwiło. Tutaj nożem można było po całości sobie latać, nigdzie żadne paprochy ani nic się nie zaciągało, ale trzeba pamiętać, jakie jest rozmieszczenie. My sobie to żeśmy spisali na ścianie. Mało tego, zrobiłem zdjęcie, bo zaraz to zniknie. Więc jak już e, ten sufit się wyszlifuje, to przed malowaniem podejrzewam, że po prostu zrobimy sobie e, otwory. Tak więc w tą stronę jest sto siedemnaście i pół centymetra i od boków dziewięćdziesiąt. To jest środek naszych e, kółek. Nie bójcie się, bo już niektórzy zauważyli, że z tej strony mogą nam kółka nie wejść. Wyjdą kółka. Majster zamówił takie kółka, które mają trzy centymetry, to jest e, cała lampka zespolona w jedną całość, czyli że tu nie mamy tej takiej obwódki plus dodatkowa żarówka, tylko po prostu całość. Jak się popsuje, trzeba wyjąć i wymienić, ale taka żarówka kosztuje około dwanaście złotych. Więc porównując dodatkowo zakup żarówki i obwódki, to wychodzi tak samo albo podobnie. A są fajne, bo są białe z matowym szkłem, barwa ciepła, trzy tysiące kelwinów, jak się nie mylę. Więc jak dojdą, to je będziemy sobie zakładać.
A teraz musimy urobić sobie gips. My tutaj taką rzadzioszką na drugi raz zakładaliśmy e, sufit, dlatego żeby szybko nie łapało, ale jak się go na rzadko naprawdę zrobiło, to on też ma więcej czasu, tak nie podsiąka i macie po prostu większe pole manewru, żeby to sobie wygładzić. Tak jak widzieliście, w dwie osoby i trzecia, która podświetla, bo to jest bardzo ważne, można sobie taki sufit walnąć. Podejrzewam, że w niecałą godzinkę to żeśmy robili.
I nie bąbluje.
I nie bąbluje, tak więc może też to bąblowanie, ci, którzy pracują z gipsem, to wiedzą, co to jest, takie bąbelki się robią e, na powierzchni gipsu, jak wyschnie, to macie takie dziurki, które później trzeba na poprawki jeszcze lecieć. My go żeśmy rozcieńczyli e, dosyć sowicie i jest dobrze. Tutaj mam kolejne wiadro, urabiam sobie, wezmę tutaj jeszcze szklankę wody, wleję, żeby on był taki rzadki, jak, albo inaczej, jak gęsta śmietana. O! I zaczniemy robić ściany.
We try to understand our thought. That day has come, and I'm still so scared, so scared of fears of mine. It's an overload, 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 overload. Fears of mine. It's an overload, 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 overload of mine. It's an overload, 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 overload. Now of mine. It's an overload, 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 overload. Oh no. First time I saw me, we postpone for later. What must be done? It was torment to keep all these thoughts paralyzing me. I saved my face, I showed what was trapping me. Streets of pain.
Lecimy już na drugi raz. Dosyć sprawnie to idzie. Druga warstwa jest bardziej rzadka. I robimy tak zwaną metodę mokre na mokre. Już mądry nam kiedyś o tym powiedział, że tak da radę. Sufitu tak nie zrobiliśmy, ale to tylko dlatego, że już nam się nie chciało. Ale tak to w dwie osoby
I operator kamery.
i operator oświetlenia plus kamery na spokojnie jesteśmy w stanie to ogarnąć. Zobaczcie na ten gips. To jest właśnie na drugą warstwę go bardziej rozrzedzamy. Pierwszy niekoniecznie. Pierwszy może być troszkę gęstszy, znaczy wiadomo, że i tak trzeba go troszeczkę przemieszać i, i troszkę rozrzadzić e, niż ten oryginalny w wiaderku, żeby już się nawet chociaż lepiej pod tym wałkiem rozprowadzał. Ale drugi jak jest rzadszy, o no to mówię, majster nie narzeka, wtedy jak majster nie narzeka, to robota idzie jak, jak rzeka. Dzisiaj skończymy te ściany, zostawiamy tylko tam przy nadproszu, bo tam będziemy musieli jeszcze sobie narożników wkleić. Je sobie wystawimy do pionu później, jak będziemy drzwi sprawiać. A majster kupił drzwi bez opasek, <clears throat> to żeby ściana była w pionie. Będziemy musieli później takie listwy poprzyklejać, ale to zobaczycie. No i nie ruszamy też tej ściany pod oknem. Ściana pod oknem nie schnie, bo jest tam tynk wyrównany, ale jakby się udało, to jutro albo będziemy to przycierać, jeśli wyschnie. No jeśli nie wyschnie, to zarzucimy sobie tą ścianę i narożniki. Ale to zobaczymy. Zimno się zrobiło ostatnio. Fakt, że to bloki, ale chodzi jeszcze o ten przewiew, żeby był, żeby to wszystko miało szansę wyschnąć. Światełko zgasiliśmy, to górne, teraz lepiej się pracuje ze światłem bocznym. No i powolutku do końca.
I po robocie zaciągnęliśmy to na dwa razy wszystko. Troszkę się tutaj nam zbiałkowało. Teraz to i tak nie zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Może tutaj pod światło. Słuchajcie, no jest, moim zdaniem jest ok. Teraz wszystko wyjdzie po przeszlifowaniu tego. Oczywiście jakieś zaprawki pewnie trzeba będzie później zrobić. O dziwo, taki tip od naszego mistrza zakonu majstrów. Robiąc mokre na mokre, unikamy podsychania gładzi i mamy więcej czasu na obróbkę. Ale to, cii, bo to jest ściśle tajne. Yy, więc tak to nam wyszło. Yy, coś jeszcze wam miałem powiedzieć. Aha, yy, zjawisko bąblowania nie wyszło w tym, w tej aplikacji, także nie spotkaliśmy się z zjawiskiem właśnie tutaj robienia się bąbelków, a później dziurek. Może przez to, żeśmy to odpowiednio rozcieńczyli, była rzadka i może też metoda mokrem na mokre to pomogła. Nie wiem, ale jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Teraz musimy tylko poczekać, aż wyschnie ta ściana i jutro wstawimy sobie ościeża, więc dziś to wszystko, a jutro działamy dalej.